Hej, cześć, witajcie moi widzowie, z tej strony eRTe, witam was po długiej przerwie. Jesteśmy z powrotem w naszej grze. Jak widzicie, balonik, o którym wspomniałem, już jest gotowy do robienia, także od niego zaczniemy dzisiaj. Myk! Od razu go sobie odtrakujemy. W międzyczasie, co tu się nam pojawiło? Tutaj mamy jakieś potionki porobione. To jeszcze zrobimy trochę potionków. Tutaj mamy nasze krzaczoki. To zbieramy. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy jakieś rzeczy. Tutaj mamy... O, to są te buty, co tam poleciały. Także będziemy chodzić super szybko. Buty demona. No właśnie. Są lepsze. Załóżmy je sobie. Czy chodzimy szybciej? O, nie wydaje mi się. Dobra. Mamy potionki, mamy wszystko. Ile to się będzie robiło? cztery minuty, ok. Na czym my tutaj stanęliśmy, moi drodzy? Mamy jakieś dwa questy do oddania. Dobra, może od tego zaczniemy, co? Dobra, jesteśmy na miejscu. Oddajemy questika. O, Blajam. Dziękuję, Flux. Czyli jednak Blajam coś tam dał. Cute totem. Pewno nic ciekawego, znając życie, ale dobra. Tu mamy jakiegoś questika, od razu lecimy. G H Q. What? Mhm, mhm, mhm. Dobra. Wykonany questik. Co my tu jeszcze mamy? Makalak. Gdzie ten pan Makalak? To był pan Makalak. Co ty chciałeś, panie Makalak? A, dobra, sorry, to ten Babum chciał. dwadzieścia koralów. To lecimy do Babuma. Babum, gdzie ty jesteś? Tu jest Babum. Jesteśmy na miejscu, mamy Babuma. Okej. Super. Wróć do tego, gdzie byliśmy przed chwilą. Okej. To lecimy. Okej, mamy. Mamy nasze miejsce. Okej. Inform Grammy. Panie Makalak, co pan chcesz od nas? Eliksir nam dał i dwa nowe questy. Mhm.
Dobra, musimy iść na Southwest. A, on nam tutaj tłumaczy, że prawdopodobnie Bałg się rozprzestrzenia w tundrze. W sensie ta druga, ta druga mapa, na której graliśmy, się na trzecią przeniosła. Mamy iść to sprawdzić. A tu mamy co do zrobienia? Flak to to od tych wybuchów, nie? Zawsze był. No właśnie. Dobra. Jakieś shinker bomby mamy do zrobienia. Tutaj i tutaj. Gdzie pójdziemy najpierw? A tu już mamy, o, tu jest jeszcze Grammy. Idziemy do Grammy na chwilę jeszcze. Co ty pani byś chciała? A, że Polariego zabiliśmy. Dobra. Może przy okazji nam się zrobił już ten sterowiec. Zobaczmy. Owszem, się zrobił, dobra. To odbieramy sobie sterowiec. Dirigible. Super. To jest, to nam bardzo łatwiej grać dzisiaj. Tylko za co to zamienić? Może za to. Okej. I teraz będziemy sobie latać. Uwaga. Próba numer jeden. Hop. No, o, na dziesięć sekund to jest tylko. Uuu. Ale mamy krótki cooldown w sumie, także... No i teraz jak będzie jakaś tutaj sadzawka do łapania ryb, no to proszę bardzo. Chwila, moment. A, już nam się skończyła, nadal latamy, ale jaja. Zbugowałem grę. <laughs> Ciekawe, czy mogę teraz normalnie zejść z tego, czy się coś zbuguje. Okej, dobra. Świetnie. Idziemy do tego flaka. No i proszę bardzo. Tam coś jest do zrobienia, a my możemy sobie wziąć samolocik i podlecieć. No dobra, ale on jakieś tam bomby dał chyba, co z tego? O kurde, wyszły te, te szerki stamtąd. Chwila, moment, poczekaj. Dostaliśmy jakieś bomby od niego. O właśnie. Equip. Mam pewnie przetestować, znając życie. Bo ten zawsze był taki wybuchowy ziomeczek. Cyk. Rzuca tą bombę? Jak to działa? Eee, trzeba było i tak stanąć na miejscu, żeby tego użyć. Dobra, chodź tutaj, szerku, głupi. No i dobra, fajno.
Back to flag. Back to flag. To lecimy w takim razie, drogi kolego. Dzisiaj odcinek pełen questów znowu. Trzeba je trochę pokończyć, bo tu coś się w ogóle rozbudowali. Panie Flag. O, <clears throat> o jakimś kolejnym boomie mówi, co by ty out of bomb. O, o, o. Massively powerful magnet. O, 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 brzmi to dobrze. Five technium i fifteen slurp magnets. Oj, z tymi magnetami będzie problem pewnie. Dobra, tutaj babka coś gada, jakiś pierdoł jak zawsze. Babka jak się rozgada, to trzeba ten... Next level fishing. Ej, i ona mówi o tym ziomeczku, u którego my byliśmy ostatnio. No, dokładnie, tego ziomka odwiedziłem tutaj, pamiętacie, jak łapałem ryby. Na tym przerwniku. I ona teraz o nim wspomniała. Dobra, ale póki co... Yy, ja się przeniosę tutaj, zobaczę, ile mam tych magnetów. Bo zaczyna się robić dużo questów, a nic nie wykonujemy poza gadaniem. Zaraz się przekonamy, ile mamy magnetów. Albo się nie przekonamy, bo zginiemy, zaraz zobaczymy. Trzy magnety mam, jeszcze potrzebuję dwanaście, dobra. To będzie długa droga w takim razie. Diament poleci? Oczywiście, że nie. Dobra, to podejdziemy tu jeszcze do tego ona, zobaczymy, o co tu chodzi. Mamy po drodze w sumie. No jak gdzieś spotkamy ślimaki, no to lejemy ślimaki w takim razie. Ja tu sobie jeszcze, o, założę z powrotem, bo mi się bomby skończyły. Tą rakietę założę. Ta rakieta jest jednak najlepsza na razie póki co. O, tu są też slarwy jakieś dwa. Łup go na bułę. O, o, o. Dawno nie grałem. Czuć, że się dawno nie grało. Zamiast trójki to jedynkę użyłem. Ten jak się rozbuchał.
No i dobra, mamy kolejny magnetyczny w takim razie jedenaście. No i teraz proszę bardzo, łapanie ryb, żaden problem. Hop. Na środku jeziorka z balonikiem, kurde, żyć nie umierać. Dotarliśmy na to miejsce. Teraz trzeba tu rozkminić, o co tu mniej więcej chodzi. Aha, mamy. Tu jest ta roślinność z Bawg. To co on chciał, żebyśmy z nią zrobili? Hmm. A, musimy na, to, na tego Bawga położyć Smash Blossom Flory. O kurde, ja, ja nie wiem, czy mam przy sobie Smash Blossom Flory w tej chwili. Oczywiście, że nie mam. Dobra, to wracamy do tego, trzeba to porobić w takim razie. Hmm, hmm, hmm. Przy okazji tam pamiętam, że była kolejna statyjka, której ja nie zrobiłem chyba. To. Tumbler. Jest tu gdzieś tumbler? Oczywiście, że nie ma. Bo to było właśnie złapania ryb. No. To było potrzebne i to. Dobra. Tumbler sobie zrobimy. I szukamy te Smash Blossom Flory, gdzie to są. Smash Blossom... O właśnie. Oho, ho. Dobra. Wiecie, co należy teraz zrobić. Central Podguard. Idziemy sobie na dół. Szybka akcja. Cyk. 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 No i dobra, jeszcze raz może to samo. Oczywiście Womma musi wejść, bo ona jest najważniejsza w tym dzisiejszym odcinku. Musi stanąć na środku. No i dobra, wracamy. O, przy okazji się tumbler zrobił. Zobaczymy, co tutaj potrafi ten tumbler zrobić. Wow! Cała masa nowych rzeczy. Dobrze jest w takim razie. Dobra, Smash Blossom, Blossom Flory. Jeszcze zrobimy sobie z dwadzieścia. Nie wiem, ile tego będzie potrzeba w sumie, ale zróbmy trochę więcej zawsze. Postawmy sobie tego tumblera gdzieś tutaj może. Może, może, może tutaj. Co my tutaj mamy? Nowy hełm, nowy armor, nowe łapki, nowe buty. Nowa broń, Carb Axe. Z czego my w ogóle bijemy? Już zapomniałem.
Aks dwudziesty siódmy. Dobra, to będzie aks dwudziesty dziewiąty. Czy nam na wszystko starczy? Zróbmy jedno to i tak. To zróbmy, to zróbmy, to zróbmy, to zróbmy. No i aksa. Okej, w porządeczku. Smash Blossom Flory. Widzimy się tam miejsce, jak będę kładł te flory tam. Okej, dotarliśmy. I naszym zadaniem jest teraz pokryć to. Cyk, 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 cyk. Dobra. Okej. Wróćmy do ona. Ciekawe, czy ja mogę to teraz od razu zabrać. Zobaczymy, czy zniknie z ona. Chyba nie zniknęło. Dobra, idziemy zobaczyć, czy to zadziała. Siema, panie on. Quest wykonany. Jeszcze gdzieś to mogło się rozrosnąć. Gdzie to teraz jest? Aha, troszeczkę niżej. Dobra. Lecimy. Okej, jesteśmy na miejscu. Wow, wow, tu już nawet potwory przyszły z bawg. To jakieś takie mocne. Czy ja im sobie w ogóle dam radę? Łohoho, panie kolego. Chyba trzeba się stamtąd usunąć. Dobra, bomba ich chyba zniszczy. No bo co? Rzucać się na nich? Cisno równo. O, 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 o. Dobra. Tego to w ogóle, a nie, zabiłem go parę razy na tamtej mapie, ale dosyć rzadko musiałem z nim walczyć. Tego to w ogóle chyba tylko raz zabiłem, jak widzę tutaj. Okej. Mamy to. Tu trochę więcej podłogi trzeba będzie zużyć. Ciekawe, czy mi w ogóle starczy tej podłogi. Ło, idealnie! No nie wierzę. Dobra, wróć do ona. Czyli zabieramy tą podłogę z powrotem. I lecimy do ona. Ale idealnie pięćdziesiąt zrobiłem. Siema, panie Onie. Co teraz byś chciał może? Mhm. Coś tam mamy, jakiś schemacik. Dobra, eliksir. To nic ciekawego w sumie.
Mamy jeszcze slurpa, sobie przy okazji go zabijemy, bo potrzebujemy po prostu magnesy, jak pamiętacie. Problem polega na tym, że te magnesy są też do innych rzeczy potrzebne. Ale są bardzo rzadko. Tamten się na nas rzucił z góry. No tutaj to już jest niebezpieczny. Dobra, w porządeczku. Jeszcze dzisiaj tutaj podejdę. No i proszę bardzo, jak się teraz balonik przydaje. Pyk. Już jestem na miejscu gościa. Co tam byś gościu chciał? Wcześniej z nami nie chciałeś gadać w ogóle, a teraz co? Okej. A i zabrał te źródła. Ja nie wierzę. Mhm. Przechodziliśmy tędy. Mhm. A, że współpracujemy z robotami. Sądził, że Chikrup kupił ich, coś tam, coś tam. Co ty tu robisz? Aha. Przyszedł łapać ryby. Mhm. Nie pamięta żadnej ze swoich piosenek. Yy, mamy mu zrobić... Mamy mu zrobić coś, żeby mógł nagrać swoje piosenki. Aha, mamy mu zrobić radio. No i dobra, w takim razie tak, do miasta, po radio. Przy okazji powinniśmy otrzymać już wszystkie nasze przedmioty, które zrobiliśmy. Czyli tak, Slurricane, niebieski hełm, bardzo dobrze. pięć tysięcy czterysta życia więcej, wow! Zielony armor, dobrze. trzy i pół tysiąca więcej. Białe rękawiczki to słabizna jak zawsze. pięć tysięcy tylko. I niebieskie buty, tutaj ładnie weszło. Chyba jeszcze raz zrobię te rękawiczki. No i teraz buty są lepsze od dwa tysiące dwieście, teraz co tu zrobić? No tu jest turbo na sekundę. Hmm. Dobra, zmieniamy. Słabe były te buty, nie dawały dużego speeda. Broń bardzo słaba. Na razie skipujemy. Co tu potrzeba? Czy to warto to zrobić? Ach, tutaj też to jest. Dobra. Wiem, co trzeba, co należy zrobić. Tutaj robimy tak.
Z dwadzieścia, zobaczymy, co poleci. Może to, co nam jest potrzebne. W międzyczasie nie traćmy tego, nie traćmy chwili. O. Elegancko. Mamy jakąś kolejną stacyjkę? To będzie kolejne. Więc, a, to są takie jakieś te Blue Flux, to wygląda jak te bawołe dupy, co kiedyś mówiłem. Tu jakieś Black Bark, też nie wiem, co to jest. Flungus też jeszcze nie wiem. No dobra, to się z czasem dowiemy na pewno. To sobie strakujemy, żeby o tym nie zapomniał. Dobra, mamy już to. Budujemy. I w międzyczasie, czekając na to, siedem sekund, ja sobie ulepszę broń może. Na lepszą, gdzie ja tą broń mam? Equip. I się trochę pobawię tej ulepszanie tej broni. Przed nami już ostatnie ulepszenie, jak widzicie. O właśnie, jest już fioletowy. Jeszcze sobie tylko zmienimy statystyki. Mamy turbo na sekundę. A tu mamy berserk. Co by wybrać lepiej? Albo movement speed. A zobaczymy, jakby w ogóle się grało, jakbyśmy poszli w movement speed. Jaka będzie szybkość postaci. Nigdy tego w sumie nie robiłem jeszcze. Zawsze się idzie w berserk, zobaczymy tutaj. Znaczy w critical w broniach się głównie idzie. dwadzieścia trzy procent szybciej będziemy chodzić. No zaraz się przekonamy, jak to będzie wyglądało. No ładnie. No dobra. To by było na tyle. Pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć. I na koniec jeszcze taki krótki pokaz slajdów z tym, co mi poleciało poza odcinkiem. Czyli Geyser Drill yy, z gejzerów. Yy, figurka Slarba z, ze ślimaczków. Jajko ślimaka. Gamebox. Magnetic Bracelet. Pot Slapper Beamer i Hipster Bum Glasses. Tu warto zauważyć, że jest jakaś nowa statyjka, której jeszcze wcześniej nie było. Także tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, no i cześć.